Olej skalny. Ropa. Z tego robi się naftę. Proszę pana, to jest przyszłość świata. To ludzi z nędzy wyzwoli.
W najbliższy weekend od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego pierwszego lipca w Krośnie odbędzie się Festiwal Produktów Podkarpackich dwa tysiące dwudziesty drugi w Świetlnym Mieście. W programie między innymi warsztaty, prezentacje, wystawy i wykłady. Część festiwalu poświęcona będzie Ignacemu Łukasiewiczowi, który urodził się dwieście lat temu, a rok dwa tysiące dwudziesty drugi Sejm Rzeczpospolitej Polskiej ustanowił Rokiem Łukasiewicza. W piątek dwudziestego dziewiątego lipca o godzinie dwudziestej trzydzieści na płycie krośnieńskiego rynku widzowie będą mogli zobaczyć film wyprodukowany przez telewizję Obiektyw Łukasiewicz, nafciarz romantyk. Przed projekcją filmu zaplanowano spotkanie z twórcami tego obrazu.
I nafta mi prawie w rękach wybuchła.